Siemanko kochani, temat suplementów na diecie ketogenicznej. Czy w ogóle je brać, czy warto, jeżeli warto, to jakie i jakich ja używam na co dzień. To moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że ten vlog po części jest vlogiem sponsorowanym. Tak, w końcu się doczekałem. Pierwszy vlog w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest sponsorowany, a mianowicie przez firmę Super Sonic. I już Wam pokazuję, co to jest. I właśnie to, co trzymam w swojej dłoni, ja to nazywam keto odżywką. Moi drodzy, jest to produkt wegański. Jeżeli chodzi o skład, no ja Wam tutaj wszystkiego nie przeczytam, ale jeżeli chodzi o e, poziom makroskładników, możecie zobaczyć, jeżeli chodzi o sto gramów, w stu gramach trzydzieści cztery przecinek pół grama e, tłuszczy, węglowodanów jedenaście i pół, białko czterdzieści trzy gramy. Do tego pełny kompleks witaminowo-minerałowy. Tak jak mówiłem, jest to produkt wegański. Jeżeli z różnych powodów, najczęściej moralno-etycznych, chcecie na chwilę albo już na stałe nie jeść mięsa, możecie sobie zamówić i wypróbować taki oto produkt. Jeżeli użyjecie przy zamówieniu hasło kukuła, tylko że bez E U, tylko kukula, dostaniecie dziesięć procent zniżki na swoje zakupy. I moi drodzy, tak jak powiedziałem, że jest to odżywka keto, bo zobaczcie, dodatkowo do tej odżywki dołączone są saszetki z olejem M C T, to razem rozrabia się w shakerze, pijemy czy to z wodą, czy z mlekiem normalnym, chociaż w sumie no normalne to jest krowiego pochodzenia, czyli zwierzęcego, wtedy już tracimy ten weganizm. Możecie dodać po prostu mleko migdałowe lub jakiekolwiek inne roślinne. I moi drodzy, dalej, jeżeli jesteśmy w tematach, w temacie oleju M C T, olej M C T wydobywany jest z kokosa. W specjalny sposób wydobywane są najlepsze składniki. Jeżeli chodzi o olej M C T, jest tu świetny stosunek kwasów tłuszczowych omega trzy sześć dziewięć. I możecie, kochani, z tyłu na etykiecie, zaraz zobaczycie, czy mi się dobrze ostrzy, jeżeli chodzi o witaminy A, A, E, D, K. Zobaczcie, tu jest naprawdę masa tego, jest naprawdę sporo. Ja Wam, moi drodzy, polecam wbicie na sklep do Supersonic. Tak jak mówiłem, z moim kodem rabatowym dostajecie dziesięć procent zniżki na zakupy. Ja to teraz reklamuję, ale dodatkowo ja to naprawdę codziennie zażywam. Dodaję sobie dziesięć mililitrów takiego oleju do kawy i naprawdę działa. Działa, daje kopa. Następnym suplementem, który ja zażywam codziennie, witamina D. Moi drodzy, witamina D, czyli witamina, tak naprawdę hormon, który wspomaga naszą odporność. To jest, o Jezu, masa naprawdę samych dobrych rzeczy, na które wpływa witamina D. Ja swoim podopiecznym polecam, aby dziennie e, zażywali witaminy D na poziomie sześciu tysięcy jednostek. Pogodę mamy taką, jaką mamy, chyba widzicie.
Dlatego brakuje nam tego światła słonecznego, przez co jesteśmy senni, mało produktywni. Ja Wam naprawdę polecam, abyście codziennie zażywali witaminę D. Następnym suplementem, który tak naprawdę no, suplementem może nie jest, ale niech będzie, że jest. Moi drodzy, ocet, Boże, chciałem powiedzieć kokosowy, <laughs> ocet jabłkowy. Moi kochani, ja codziennie rano jedna łyżka, jedna łyżka tak stołowa octu jabłkowego rozpuszczam w pół szklan-, w połowie szklanki ciepłej wody, piję to na czczo. Po co? Na przykład po to, aby pozbyć się wszelkich bakterii, które zagnieżdżają nam się w gardle i później mamy chrypę, jesteśmy chorzy. Ja w sumie też niedawno w grudniu no byłem chory i to dlatego, że nie piłem octu i nie brałem witaminy D. Tak, dlatego ja Wam polecam, naprawdę bierzcie, wspomaga to fajnie odporność. Przypominam właśnie, jeżeli chodzi o problemy gardłowe, bakteryjne, ocet jabłkowy, prócz tego jest to super rozwiązanie, jeżeli zależy Wam na e, pobudzeniu układu trawienia. W, jeżeli dostarczycie ten ocet jabłkowy, wasza kwasowość waszego żołądka się zwiększy szybciej, o, e, żołądek będzie trawił zjedzony pokarm. Co ja tam jeszcze mam, moi drodzy? Co ja zażywam na co dzień? Kofeina. No, kochani, kofeina, czyli to, co w kawie najlepsze, chociaż nie, kawa ma zbyt dużo dobrych rzeczy. Nie skupiam się teraz <laughs> wyłącznie na kofeinie. Natomiast tak, czasami mm, to jest kofeina bezwodna, bezsmakowa, bezzapachowa. Dodaję ją czasami do kawy, aby ją jeszcze bardziej wzmocnić, żeby dała jeszcze większego kopa przed treningiem. A właśnie, odnośnie treningów. Zaraz jadę i przed treningiem zakupię, wejdę do Grzegorza, bo muszę kupić jeszcze właśnie kilka rzeczy, które mi się pokończyły i pokażę Wam wtedy cały asortyment suplementów, który ja na co dzień stosuję. W ogóle, moi drodzy, jak będę jechał do Grzegorza, pokażę Wam, jak przywitałem dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zobaczcie. Siemanko, kochani, witajcie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ech, mam nadzieję, że już wytrzeźwieliście i się dobrze czujecie, poświętowaliście. A jak widzicie, ja ten dwa tysiące dwudziesty trzeci zaczynam ostro, dosłownie z buta. Bo plan na dzisiaj jest, żeby bez przerwy ciągiem przebiec dwadzieścia trzy kilometry. Dodam, że jestem na czczo. Serio, trzymajcie kciuki. Pierwsze dziesięć kilometrów zrobione. No tempo, jak słyszycie, ciągle na oddechu nosowym. W ogóle czas to będzie totalnie z dupy, ale ja też mam go w dupie, bo muszę Wam, moi drodzy, powiedzieć, że nigdy jeszcze w dorosłym życiu nie biegłem podczas jednego treningu naraz dłużej niż dziesięć kilometrów, a dzisiaj atak na dwadzieścia trzy. Super się czuję.
Tak jak mówiłem, na czczo jestem. Jedynie tylko wziąłem wodę z elektrolitami. I tyle. Lecimy. Zobaczymy, jak będzie dalej. dwadzieścia kilometrów zrobione. Jezu, ale mega uczucie. Wydolnościowo, jeżeli chodzi o płuca, praktycznie nic nie czuję, serio. Od czterech kilometrów przestałem się pocić. Nie mam czym. Po prostu pot mi się skończył i koniec. Nie, nie mam czym. No i od, od trzech kilometrów, od siedemnastego jak zacząłem, no zaczęły troszkę nogi boleć, ale ostatnie trzy kilometry i koniec. No i moi drodzy, jak widzieliście, na diecie ketogenicznej też można robić takie długie treningi, prawie trzygodzinne i do tego na czczo. Tak, e, tak jak mówiłem Wam e, tam na tych relacjach, to co widzieliście przed chwilą, no ten czas nie był jakiś super, ale to z wielu czynników, powodów, bo trasę, trasę nie ułożyłem sobie jakoś tam super. Ostatnie kilometry to wracałem ciągle biegnąc pod górę, ale cóż, wracając do bardziej technicznych aspektów e, takich długotrwałych treningów na diecie keto. Moi drodzy, jak widzieliście, no można, można, tak, nie trzeba zajadać dodatkowo e, węglowodany, aby robić takie długie, trzygodzinne biegi, bo po prostu nasz organizm sam sobie wyprodukuje te węglowodany z naszego glikogenu, z glikogenu z wątroby i z mięśni, a dodatkowo właśnie ketony, które, którymi zasilane są nasze mózgi, to powodują dodatkowy jeszcze wyrzut między innymi takich fajnych hormonów jak adrenalina, serotonina, co tam jeszcze było? Kurczę, dopamina, tak, same pozytywne, takie nakręcające człowieka do działania i dające mu radość hormony. W ogóle to chyba zapoczątkuję u siebie taką tradycję noworoczną. Tak jak teraz było dwadzieścia trzy kilometry na początek dwudziestego trzeciego roku, to za rok spróbujemy dwadzieścia cztery, później dwadzieścia pięć. Zobaczymy, czy życia i zdrowia wystarczy. A i koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wy spędziliście i Sylwestra, i Nowy Rok. Czy było bardziej aktywnie, czy w łóżku, bo ciężko, w głowie i nie tylko. Ja już jestem u Grzegorza w jego królestwie. Zobaczcie, asortyment przebogaty, naprawdę. Zapraszam Was jak coś, Stargard, ulica Wyszyńskiego. A ja Wam pokażę, oczywiście Grzesia. Grzesiu łapę może pokazać. No zobaczcie, jak takiemu człowiekowi nie zaufać. On, on wie, co poleca. Ja właśnie już jestem po zakupach i zaraz Wam, moi drodzy, pokażę, co kupiłem.
Zakupy u Grzesia zrobione, a z racji, że mamy trzeciego stycznia, to jeszcze wykorzystam choinkę, która jest za mną, a konkretniej to w centrum handlowym, w którym właśnie jestem. I moi drodzy, tak, co kupiłem u Grzesia i co z suplementów na co dzień używam. Moi drodzy, kreatyna. Monohydrat kreatyny, nie monohydrant, bo ostatnio jak to powiedziałem, to ktoś mi zwrócił uwagę w komentarzach, tak, żaden hydrant, żaden pojedynczy, monohydrat kreatyny. Moi drodzy, jest to suplement, który najbardziej ze wszystkich dostępnych jest przebadany i jego e, działania, jego e, to, że działa, jest po prostu udokumentowane licznymi, naprawdę licznymi badaniami, które możecie znaleźć i te badania, pierwsze w ogóle badania na temat kreatyny pochodzą sprzed dawna, sprzed kilkudziesięciu lat, naprawdę. Kreatynę mogę Wam w zupełności naprawdę polecić. I co też u Grzesia kupiłem, co zażywam, odżywka przedtreningowa, dzisiaj w tym, w moim wypadku Angel Dust. Ci, którzy chodzą na siłownię i to zażywali, to wiedzą, jakie to jest kurczę mocne, jak to bardzo e, pobudza, bo tu w składnikach e, są takie rzeczy jak e, arginina, e, beta-alanina, niacyna i tak dalej, ale dodatkowo jest jeszcze johimbina, kofeina, witaminy, naprawdę masa tego, to naprawdę Was pobudzi do działania, do mocnego, ostrego treningu. Jeszcze, moi drodzy, właśnie o kwestię suplementacji właśnie na diecie ketogenicznej. Co suplementować, ile, w jaki sposób i czy w ogóle suplementować. Moi kochani, ja Wam dzisiaj pokazałem to, co ja zażywam, jeszcze dodatkowo tego, czego nie wiedzieliście. Ja regularnie biorę elektrolity, takie jak sód, magnez i potas. Jest to bardzo, ale to bardzo potrzebne, zwłaszcza jeżeli właśnie jesteście na okresie adaptacji lub jeżeli wasze treningi są naprawdę ostre. Wtedy po prostu wypacacie te wszystkie niezbędne składniki, które są potrzebne, aby organizm dobrze, prawidłowo funkcjonował. E, czyli tak, e, kreatyna, przedtreningówka, olej M C T, ta odżywka keto, którą mogę Wam polecić, możecie wypróbować, naprawdę. Nie jest to produkt właśnie zwierzęcy, a wegański. Z ciekawości nawet spróbujcie, naprawdę e, warto. Dodatkowo właśnie witamina D, jak ja to powiedziałem, e, ja też swoim podopiecznym, bo mam takie osoby, pozdrawiam je serdecznie, pozdrawiam Was, chudnijcie i trzymajcie się moich zaleceń, wtedy będzie fajnie. E, ja właśnie moim podopiecznym polecam, aby dziennie zażywali sześć tysięcy jednostek witaminy D. Dodatkowo jeszcze witamina C jeden do dwóch gram, gramów dziennie, czyli tysiąc do dwa tysiące miligramów dziennie. Po co? Tak samo podobnie jak witamina D, wspomoże to Waszą odporność, ale również witamina C, e, posiada właściwość taką, która E, zniweluje poziom waszego kortyzolu. Naprawdę, to jest potwierdzone. A jeżeli kortyzol wam opada w dół, bo nie może opadać w górę, do góry się wznosi. Czyli jeżeli kortyzol wam spada, to szybciej też tracicie podskórną wodę, co jest oczywiście, e, jak najbardziej wskazane, jeżeli jesteście na etapie redukcji, jesteście na etapie odchudzania. No i jeżeli chodzi o s-, moje suplementy, to by było na tyle. Ale mianowicie, e, teraz, moi kochani, co mogę Wam polecić? Co suplementować? Co macie brać? Bierzcie to, czego Wam brakuje. Jeżeli zrobiliście wyniki badań, jeżeli zrobiliście morfologię i tam macie niedobór niektórych składników, przykładowo, e, brakuje Wam żelaza, suplementujcie żelazo. Jeżeli przykładowo, e, też swoim podopiecznym polecam, jeżeli mężczyźni odczuwają niższy poziom testosteronu, cynk w ilości dwadzieścia do trzydziestu miligramów na dzień. Moi drodzy, jeżeli chodzi o suplementy, nie chodzi o to, aby kupować tych wiader opakowań nie wiadomo ile i ładować tego chochlami i wydawać masy pieniędzy, bo to nie o to chodzi. Ja, moi drodzy, na przykład kupiłem dzisiaj, e, przedtreningówkę, bo ja chodzę na treningi, robię mocne treningi, aby moje treningi były bardziej efektywne, abym był bardziej jeszcze zmotywowany, chociaż ja i nawet bez tego jestem, ale żeby jeszcze bardziej się nakręcić, żeby pobudzić, e, ciśnienie tak naprawdę krwi w mięśniach, w żyłach, aby te składniki ładnie rozeszły się, żeby ta pompa mięśniowa była, aby wydolność była większa, no masa jest, e, tego, to ja wtedy to zażywam. Jeżeli nie chodzicie na siłownię, jeżeli nie robicie takich mocnych treningów, to tego nie kupujcie. Tak samo podobnie jest z kreatyną. Jeżeli macie pracę siedzącą przy komputerze od przykładowo ósmej do szesnastej, później nie jesteście aktywni, a to źle, bądźcie, ale przykładowo nie jesteście, to też tej kreatyny kupować nie musicie. Podsumowując, chcę wrócić. Suplementujmy to, czego nasze organizmy potrzebują, bo to jest zależne od naszego stylu i sposobu życia. Ja Wam, moi drodzy, dziękuję. To był pierwszy vlog w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i widzimy się niebawem. Idę na trening. Trzymajcie się, hej!